Wesołek, Gabciok, Burek, Nieśmiałek, Mędrek, Afik, Śpioszek. Idźcie do domu!
Co was tu sprowadza?
Korniszownica!
A tak, ta wredota!
Byłem już w stodole. Korniszownica jest rozwalona w drzazgi. Co tu się wydarzyło?
Dosłownie na tyćką chwilkę spuściłem, że oko z wajchy od ciśnienia. Akurat gdy pan Piejak wlazł do stodoły. Siemasz, panie Piejak! Pan Piejak myśli, że jest psem.
Niezły cyrk.
Chcesz poaportować, panie Piejak? I ogórki wystrzeliły aż do nieba.
Niektóre zaś nigdy już nie spadły.
Nie rozumiem. Zawsze nam opowiadałeś, że pochodzisz z rodu...
Królewskiego. Tak wiem.
Zdzisiu zawsze lubił coś udawać. Na przykład gadać zmyślonym językiem.
Ka wielkie kadzięki.
Nie masz królewskiej krwi?
Kłamałeś!
Zdzisiek to kłamczuch.
W sumie przyznaję, że leciutko upiększyłem moje pochodzenie.
Leciutko?
Dobra, kłamałem.
Dzwoni ci czapka.
O, to gorąca linia z królową. Mogę z nią rozmawiać przez tę puszkę.
Mózg mi się zagotował.
Halo, mędrku, problem ogórkowy rozwiązany?
Jeszcze nie, moja pani.
Błagam, nie mów, że jestem wieśniakiem. Błagam, błagam, kabłaka, gamka cię.
A on znowu tym szyfrem.
Babcio!
O, chwila. Pan Hałącjusz chce coś powiedzieć do lorda Drewniaka.
Drewniaku, do ciebie.
<clears throat> Słucham.
Uuu, zwierzęta gadają ze sobą przez puszkę. Mózg mi się zagotował.
Mnie to nie rusza.
Tak czy siak, korniszownicy raczej nie da się już naprawić. Wiesiek, skup się teraz!
Skoro nie da się ocalić rodzinnego interesu,